Piątkowe ćwiczenia wymowy. Tak, tak. Od teraz, w każdy piątek zaproponuję Ci ćwiczenie na wymowę, na lepszą wymowę. Po co Ci to? Po to, żebyś stając na scenie nie wymyślał nagle jakiegoś specjalnego sposobu mówienia, ale żebyś po prostu mówił głośno i wyraźnie. Dlaczego Ci o tym mówię? Jakie mam do tego prawo? Pewnie wiesz, że jestem trenerem wystąpień publicznych i od ponad dwudziestu lat pracuję z osobami występującymi, żeby robiły to lepiej, skuteczniej, żeby sprzedawały ze sceny. Ale jestem z wykształcenia śpiewaczką, taką operową, tak, i logopedą. I dlatego znam się trochę na głosie i na wymowie. Co piątek, zaraz powiem Ci dlaczego w piątek, co piątek dostaniesz ode mnie jedno ćwiczenie. Zwrócę Ci uwagę na jedną trudność dykcyjną i mam nadzieję, że po kilku takich piątkach Twoja wymowa znacznie się poprawi. I jeszcze dlaczego piątek? Piątek, bo tak sobie pomyślałam, że to słowo, ten dzień tygodnia, nazwa tego dnia tygodnia ma w sobie dwie trudności dykcyjne. Pierwszą, wymowę samogłoski nosowej ą. Zauważ, że nie mówię piątek, czyli nie traktuję tej głoski bardzo wyraziście, tylko mówię piątek. I druga trudność to końcówka k. Ważne, żeby wybrzmiała. Piątek. Poćwicz. A za tydzień widzimy się i zaczynamy. Bierzemy się do roboty.